Witajcie, tu kapitan, zapraszam na nowy odcinek Demon's Souls. Nagramy go szybko, nagramy go sprawnie. Pozbądźcie się płaszczek i pozbierajcie przedmioty, które są ukryte za schodami po obu stronach. Nie widać ich na pierwszy rzut oka, ale są tutaj, uwierzcie mi. Nagrywałem ten odcinek dosyć wcześnie rano, jeszcze przed śniadaniem, taki zaspany, ponieważ gdzieś tam czytałem, że umysł najlepiej pracuje właśnie rano, kiedy jest wypoczęty. Powiem wam, że może i tak jest, ale refleks nie jest taki. E, przez to, że byłem taki jakiś, nie wiem, śnięty, marudny, e, kilka razy zginąłem e, i pomyślałem, że zamiast zamiast e, pokazywać wam to, jak ginę, obejrzymy sobie ten odcinek w przyspieszonym tempie i może jeszcze zdążę was czegoś nauczyć. Pogadajcie z grabarzem, możecie u niego kupić kilka przydatnych przedmiotów, jeżeli macie duszę, jeżeli nie, możecie do niego wrócić, on nigdzie się nie wybiera. Nadepnijcie na tą płytę, otworzą się wam drzwi i zobaczycie bardzo ładną scenkę. Oglądajcie uważnie, ponieważ możecie przegapić najważniejszą część tego filmiku. Nie są to fajerwerki, nie są tutaj jakieś ukryte przejścia. Patrzcie na tego przeciwnika z kosą. Gra pokazuje nam właśnie, że przywołał te duchy. I tak długo jak on żyje, będzie przywoływał nowe duchy. Zabijcie go, jest waszym priorytetem. Zeskoczcie na dół i załatwcie go od razu. Protip od kapitana. To miejsce jest jednym z najlepszych miejsc do farmienia dusz. Inni mogą powiedzieć co innego, bo faktycznie z niektórych przeciwników można dostać więcej dusz, aczkolwiek czas, który wymaga, żeby się tutaj dostać do tego Reapera i tyle dusz za, za niego dostaniecie, ponieważ kiedy on ginie, giną też te duchy, które przywołał i dostajecie duszę za wszystkich, jest naprawdę coś, o czym warto pamiętać. Zmieniłem teraz filtr gry, nie wiem, który był lepszy. Teraz pogramy w tym w klasycznym. Pogadajmy z naszą łatą, z naszym Pachim, z jego bardzo okrągłą i aerodynamiczną głową. Po tej uroczej pogawędce idź na górę. Jest tutaj ściana e, zrobiona z iluzji, możecie ją rozbić, przedostać się na drugą stronę. Uwaga, jest tutaj szkielet, jeden z najgroźniejszych przeciwników w grze, szkielet z dwoma katanami i widzicie, zobacz, załatwił mnie jednym chlaśnięciem, jednym uderzeniem. Coś bardzo niezwykłego. Zobaczcie na to, patrzcie, jak szybko mogę dostać się do tego Reapera, dosłownie w kilkanaście sekund, nawet bez przyspieszonego tempa możecie go załatwić i zgarnąć wszystkie dusze, które dropi. Nie wracajcie jeszcze. Udajcie się tutaj tą półką skalną, tym gzymsem wzdłuż. Ruszajcie się cały czas, nie stawajcie nawet na moment, ponieważ zatłuką was płaszczki. Zabijcie tego jaszczura, jeżeli wam się uda, jeżeli wam nie ucieknie tak jak mi. Po czym ruszajcie dalej i podnieście najlepszy łuk w grze, tak zwany white bow, biały łuk ze swoimi strzałami pod kolor.
Jest naprawdę czymś niesamowitym. Pozbierajcie tutaj wszystkie przedmioty, kiedy wrócicie do tej świątyni, ponieważ jesteście tutaj bezpieczni i tak długo nie porozmawiacie z Pachim, nic wam nie grozi, możecie sobie na spokojnie popodnosić wszystko. Po rozmowie z Pachim robi to, co Pachi robi najlepiej, czyli chce nas wydymać. Um, udajemy się e, tam na dół z pomocą Pachiego i znajdujemy tutaj świętego Urbana. Pomożemy mu pozbyć się tego czarnego fantoma, którego tutaj uwięził, odciął go od świata. Nie pozwala mu wyjść. E, Zabijemy więc fantoma e, i porozmawiamy z nim ponownie.
Punky initiator. I'm the fear addicted, uh, danger illustrated. I'm a fire starter.
Nie patrzcie na to, jak walczę, ponieważ walczę jak głupek, nabufowałem się i po prostu nie robię żadnych uników. Mam teraz warding, to jest ochrona bodajże, to się nazywa po polsku i to jest najlepsze zaklęcie ochronne w grze. Chroni jednak przed obrażeniem fizycznymi, nie obrażeniami od ognia czy magii. Pozbierajcie wszystko oraz ponownie, tak jak powiedziałem, wróćcie do świętego Urbana. Pojawi się on teraz w waszym Nexusie, w waszej spójni, Umbasa dokładnie, i będzie mógł was sprzedawać bardzo potężne cuda. Jest on odpowiednikiem tego mędrca Frejka, którego uwolniliście z Latrii. Będzie mógł przetapiać wasze dusze demonów na potężne cuda. Tej skały, tej skały tutaj nie będzie na białej tendencji. Wróćcie się i podnieście ten wspaniały miecz, o ile dobrze pamiętam, to jest broń e, bardzo dobra, nie przegapcie. Po powrocie na górę utnijcie sobie pogawędkę z Pachim. Chciał nas olać, ale okazało się, że leje pod wiatr i teraz będzie musiał odpowiedzieć za to, co zrobił. Możecie go zabić, bądź też pogadać z nim. Jeżeli go nie zabijecie, powróci on do Nexusa i będzie z wami handlował. Zachęcam do tej opcji. Aczkolwiek satysfakcja z zamordowania tej łysej mędy jest naprawdę niezwykła.
I'm the self-inflicted, my detonator.
W następnym etapie gra testuje nasze zdolności motoryczne, umiejętności walki oraz orientację w terenie. Walczymy z przeciwnikami na ziemi, walną nas płaszczki z góry oraz jest tutaj bardzo stromo, łatwo spaść. Uważajcie na uniki, nie róbcie uników, ponieważ wylądujecie na ziemi. Ci przeciwnicy mogą was również strącić, tak jak zrobił to on, zwyczajnie mnie chlasnął i zepchnął mnie z klifu. Wracamy po raz kolejny, ale może się też zdarzyć, że zginiecie wracając i to też jest całkowicie możliwe.
Nawet jeżeli powinie wam się noga, nie płaczcie, nie opłakujcie dusz, ponieważ jesteście teraz w miejscu, jesteście teraz na etapie na tyle potężni, że możecie te dusze odrobić dosłownie w piętnaście minut, zabijając tego Reapera. Jeżeli weźmiecie sobie pierścień, który zwiększa przyrost dusz oraz e, macie e, tą rękawicę, którą ma nasza bohaterka, e, zarabiacie naprawdę bardzo dużo dusz i kilka kursów i odrobicie wszystko, co straciliście. Jeżeli dalej giniecie, nie martwcie się, zróbcie sobie przerwę, e, zjedzcie coś, odpocznijcie chwilę i powróćcie do gry na spokojnie. Umieranie jest częścią doświadczenia, częścią gry Souls. E, ja dla przykładu mogłem całkowicie usunąć wszystkie moje śmierci e, i pokazać wam czysty gameplay, e, tylko, tylko piękne morderstwa bez problemu, e, to jak łatwo i gładko przechodzę ten poziom, ale dalej chcę wam pokazać, że pomimo no tego, że ktoś ma doświadczenie, ktoś zna grę, dalej można zginąć, można popełnić błąd, zapomnieć się um, i, i w bardzo łatwy, czasami głupi sposób zginąć, e, ale to nie problem. To jest Souls, uczymy się, wyciągamy wnioski i gramy dalej. Kolejny etap jest problematyczny, ponieważ walczymy z przeciwnikami, które już znamy, tymi duchami, ale mają oni nowe ataki. Nowe ataki, które zdecydowali się używać za każdym razem, kiedy teraz biegnę. Co musicie wiedzieć o tych wrogach, to to, że przyzywają ich, przywołują ich ci Reaperzy, ci żniwiarze. Jeden z nich jest kilka poziomów niżej pod nami i nie mamy sposobu, żeby się do niego dostać. Więc ja bym wam osobiście radził, to za wszelką cenę przebiec na szybko, ominąć przeciwników i dostać się do tego Reapera i go zabić, ponieważ tak długo jak będziecie walczyć z tymi przeciwnikami, on będzie ich przywoływał, będzie się do się odnawiali i możecie skończyć w takim cyklu e, niekończącej się e, zgryzoty, ponieważ ci przeciwnicy będą wracać. E, dalej uważam, że najlepszym sposobem jest po prostu szybko, szybko zabić, szybko przebiec. Jeżeli jakiś przeciwnik e, sprawia wam problemy, po prostu go omińcie. Po prostu przebiegnijcie, przejdźcie ten poziom. Duszę można pofarmić, po przedmioty może się wrócić, a zepsutych nerwów nic nie naprawi. Również i na tym poziomie bardzo przydatny jest pierścień złodzieja, którego ja, jak na złość, nie nosiłem, a ułatwia on życie. Tak długo jak ten Reaper żyje, przeciwnicy będą się odradzać. Możecie więc ich zabić lub też tak jak ja zignorować. Nie zapomnijcie o tych przedmiotach. Uwaga, jest tutaj paru niewidzialnych przeciwników.
Żniwiarz, ten Reaper, o którym mówiłem, jest tutaj po lewej. Ja nie chcę z nim walczyć, ja chcę, po prostu chcę przejść ten poziom, pokazać wam bossa. Zawsze się po niego mogę wrócić i nafarmić go. Ten poziom, ten etap tutaj, ta jaskinia jest jedną z najpiękniejszych, uważam, na tym poziomie. Ta mgła i te jaszczury. Uwaga, tu jest kolejna broń, nie zapomnijcie o niej. Można z nich farmić, z tych ślimaków, znaczy się e, tą lepiącą się białą substancję, która bufuje broń. Co do samej walki z bossem, jest on dosyć trudny, potrafi sprawić problem. Musicie pamiętać, że jest ślepy i was nie widzi, więc tak długo jak zachowujecie się cicho, możecie ujść mu, umknąć mu, ujść na sucho z wieloma rzeczami. Czasami, kiedy przestaje się na was agrować i jesteście cicho, może was zostawić na bardzo, bardzo długi czas i możecie się wtedy wyleczyć, zregenerować, bądź też zginąć. Próbowałem z nim walczyć magią, ale w końcu się zdenerwowałem, wziąłem falszyn w obie ręce i po prostu go zatukłem. Najlepszym sposobem jest trzymać się jego tylnej strony, można przebiec mu bez problemu między nogami. Uważajcie tylko, żeby się schylić, bo możecie głową zahaczyć o jego... no wiecie. Dopiero teraz, kiedy edytuję ten film, zdałem sobie sprawę, że niektóre z tych scenek, tych filmików wyglądają lepiej w przyspieszonym tempie, kiedy są bardziej dynamiczne. Ale może to tylko moje złudzenie i moja percepcja tego. W każdym razie, boss ginie, podnieście co trzeba, bo jest tutaj jeszcze parę przedmiotów, które można ominąć. Udajcie się do Nexusa i przed nami stoi kolejny poziom, kolejne wyzwanie. Nie przegapcie. Ode mnie na tyle, zostawcie łapkę, uderzcie w dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia, do zobaczenia, na razie.